Witam e, w ostatnim odcinku naszej serii w kopie Call of Duty M W trzy.
Witam, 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 więc startujemy.
Tak, jedziemy naszą przedostatnią misję.
Tak. Mam nadzieję, że w tej nie będzie tyle faili, faili co w poprzedniej.
No, ja też mam taką nadzieję.
W poprzedniej mieliśmy około czterech faili.
No ale jak to jest, jak się jest na helikopterze, gdzieś nie da się schować i się polega na y, botach skryptujących.
No. Dokładnie.
Nie umiem uników robić helikopterami.
<laughs>
Ech.
Dobra, to niech nam się to wczyta, diabelstwo.
Co tu mamy w ogóle?
Okej. O, z hybrydą. O.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
Dobra.
Hello. Hello, moto.
O. Dobra, zaraz ci tu pomogę.
O i granat mam przy samej dupie.
<laughs> Uciekaj.
Nie żyje.
Żyjesz, dobra.
A koleś dostał.
O, dostał tej.
<laughs> Wiem, że to było chamskie, no ale no nie chciałem się broni zmieniać.
<laughs> Rozumiem cię. Good kill, good kill. <laughs>
<laughs>
Ło, abym dostał z R P G.
Mnie strzela.
Podejrzewam, że ktoś strzela do nas stąd.
Chyba nie. Mam R P G z jedną rakietką. O, jakiś skubaniec.
Psy, psy.
Nie, tego. O, ale mnie obili.
Dobra. Pies, piesek do mnie biegł.
O, okej. To ogarnij tego pieska.
Jakiego? Już, już dawno nie żyje.
Aha, myślałem, że jeszcze żyje.
No nie.
No nie, no jak zawsze. Granat pod giry.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Dzięki.
Okej.
Dobra, wchodzimy.
Jesteś w domku?
Mm, tak.
To teraz trzeba zmienić.
Chyba na giełdzie jesteśmy teraz.
O, słyszę, słyszę ruskich.
Nie za ciekawie tu jest.
No.
Dużo...
Ruski sprawdzają a akcję.
<laughs> Cena kawioru spadła.
<laughs> Cena wódki chyba.
<laughs> Spirytu.
Sorry, tak, spirytu.
Powoli, powolutku, powolutku. No ja teraz nie odróżniam, kto jest kto. Strzelam na oślep. Gdzie on jest? Łe. Łe, plecy mamy.
Mam nadzieję, że nie zginiesz.
No nie wiem. Tak słabo jest już.
Dasz radę. Wierzę w ciebie.
Słabo, słabo się czuję coś.
<laughs>
Kręci mi się w główce. O dobra, dostał w łepek. Ła, gdzie to jest? Gdzie to jest? A tu. Dobra.
Jaka panika.
Ogarnąłem. <laughs> Where is it? Where is it? Ah, it's here.
Okej, tutaj tędy. Wbijaj od razu, lej tam na nich. To są...
Punkty trzeba sobie ponabijać tej.
No, tam punkty.
<laughs> Gdzie ty jesteś?
Na górze? Wbijaj, wbijaj.
Ej, czekaj, jak tam wlazłeś? A.
<laughs>
Ale panika.
Panika gaming.
No. Gdzie teraz? A.
<laughs>
Masakra. Tak to jest, jak się nie grało.
Nie ogarniasz, kolego.
<laughs> Tak to jest, jak się nie grało.
Dobra, teraz mam naprawdę bareta.
Dobra, spoko. Daleko są?
Dosyć. Idź tam ten, do tej antenki, tam zrób to.
Dobra, ogarniaj. Osłaniaj mnie. No, dzięki. Za osłonę.
No sorry, no, przeładowywałem.
Zamiast wziąć tak, zrobić tak.
Spoko, wodza majstera. Dam radę. Nawet tego typa z tym R P G tam nie widzę.
Ups. Trzeba tu ogarniać.
A.
Trzeba tu... Helikopter.
E, wiem, widzę.
To nie jeden.
A nie, to jest tylko dostawczak.
No, dostawczak też.
<laughs>
Ło, coś we mnie strzeliło.
Co to było? Oj, helikopter, więc ci teraz nie...
O, chyba fail.
Ale dostał za jeden strzałem.
Dobra, plecy masz. Yy, dzięki, dzięki.
Uważaj, tu w tym gazie. Co tam jest?
No, w tym gazie. No, teraz jestem uwięziony.
A, słyszę ruskich.
W dole są.
A ja tu nie mogę ani wyjść, ani nic.
Ale im dałem powitanie.
Dobra. Nie bądź, nie bądźmy tak obok siebie, bo jak nam pier tyknie bomba, to...
Ten gaz chyba. No, dokładnie.
Dobra, coś znowu we mnie strzela. Z dachu strzelają.
Ale oberwałem od boku gdzieś. Kurczę.
Z dachu Łe, gdzie ty jesteś?
No jak to możliwe? Dziękuję ci bardzo.
Z dachu do nas strzelają.
Wiem.
Ogarnij ich tym baretem.
Przeładowuję. Ej, ej, plecy.
No to ja jestem!
Ej, sorry.
Coś ty zrobił.
<laughs> Ej, bo ktoś do mnie strzelił od tyłu. Patrzę, koleś dostał z kosy, a to ty byłeś. <laughs>
O nie.
Ej, no nie, no sorry wszystkich za faila. Nie, takiego faila jeszcze nie miałem w życiu.
<laughs> Nie wierzę tej. No mówi się trudno, no.
Nie no, wypadki chodzą po ludziach, nie?
Jasne.
O ty głupi psie. Wow, ale mnie rzuciło. Kolejny pies.
Kolejny Rusek.
<laughs>
Ja musiałem znowu zamienić broń. O, ale fajnie.
Kur...
Kałach z tłumikiem.
No nie wierzę.
Co jest? Ojoj.
Leży.
Ojoj.
Przed chwilką tu nikogo nie było, a się po chwili pojawił typ, nie?
O. To jest właśnie ta magia.
Czasami tak to mnie wnerwia.
A mam kałach z tłumikiem. Fajnie się z niego strzela. Zero odrzutu.
<laughs>
Znaczy lekki jest. Ale to tylko detal.
Załatwię to szybko i po sprawie.
Ta. Przedłuży się nasz, nasz filmik. Nasz odcinek.
To spokojnie.
A nużem brać.
Dobra, idziemy od razu tam. Walić tych kolesi, co tutaj są.
No muszę ich tutaj... O, walić ich, a za chwilę ktoś strzeli i będzie się cofał, żeby uratować. A żryjcie granaty.
A jednak kogoś trafiłem z granatu.
Ja też. Dobiłem go, że tak powiem.
Wbijaj, wbijaj, wbijaj.
No, jestem. Aha, zajmę się tą wieżą, nie?
Tak, jakbyś mógł.
I gdzieś się tu schowam. Też mam bareta.
<laughs>
We can't damage vehicle. Dobra, nie ma co. Ja się schowam tu. Będzie lepiej.
No dobra. Ale wtedy było epicko.
Ojej.
Ojej, oj, muszę uciekać stąd.
Gdzie była episko? A może coś...
Ej, wychodzą. Ej, wychodzą te plędze.
Skąd?
Z podziemi. <laughs>
Ogarniesz ich tam?
No postaram się. Nic nie obiecuję.
Do mnie jeszcze strzela.
Oj, helcio. Zaraz go tam zdejmę jednym strzałem, jak mi się uda.
Dobra, już.
To było chamskie. Uważaj na te bomby, bo to jest śmierdzącym gazem.
A, spoko. No to tam tylko skrypty strzelają. W te same miejsce co wtedy. Więc spoko. Oj, oj, oj.
Ale teraz bym oberwał.
<laughs> Ja, ja dostałem.
<laughs>
E, spoko. Dobra, leci heli, leci heli.
Dobra, połowę mamy. Okej. Będą się spuszczać.
Po linie.
<laughs> Bez skojarzeń.
<laughs> No jak. Jak to powiedziałeś, to na pewno ktoś sobie skojarzy. Ojej, za późno.
O.
No jak zawsze na koniec. Poradzisz se?
No już ich ogarnąłem. Po lince spady, spadali na śmierć.
No dobra, co to tak wolno się przesyła?
U S B dwa zero pewno. <laughs>
Ojej.
I znowu ładują.
Uwaga, z er pe gie strzelają.
Widzę.
No, nic nie widzę. Ło. Daliśmy radę? Chyba tak.
Oczywiście, że daliśmy.
Jestem major. A to była dopiero pierwsza misja, tak?
Ech, tak.
Tak. Ostatnia misja teraz. Mam nadzieję, że bez failów.
Tak. Dobra, jedziemy.
O nie. Dobra, czyli...
A C sto trzydzieści support, czyli ktoś będzie w samolocie.
No, to chyba padnie na mnie.
Chyba tak.
A ty będziesz na dole. No spoko, będę cię osłaniał.
Mhm, pewno dostanę od ciebie.
No, specjalnie cię przywitam. A ty będziesz słyszał te epickie dźwięki.
<laughs> No.
Chyba że ja będę. Zobaczymy. Zobaczymy. Chciałbym być na dole i słychać, słyszeć te dźwięki.
A, te.
Yeah! Dobra. Nie ma tylko... O, ale polecieli. <laughs> Nie mów, że to jest na czas. No to jesteś dość nisko. No dzięki.
Co jest?
Dobra. Ja nawet nie wiem, gdzie ja mam zejść. Siu.
Jedziesz, mistrzu. Masz swój cel.
Dobra. Mów, gdzie oni są mniej więcej.
Eee, uważaj, tam jakieś samochody jadą. Jep.
Oj, oj, oj. Okej. Good kill, good kill. Pomoc, pomoc.
Uważaj, leci rakieta niedaleko ciebie.
Oj, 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 ale dostałem. Pomoc, pomoc, pomoc. Jak tam? trzydzieści sekund.
Eee, uważaj! Ale fart.
Dzięki.
<laughs>
Gdzie teraz?
A ja nie wiem.
Ojej, dobra. Ale emocje! <laughs> Jedną sekundę miałem do końca.
<laughs>
O nie, następny.
A...
Dasz radę.
O, ale fajnie latają. Proszę o pomoc, proszę o wsparcie. No dzięki, znowu ktoś we mnie strzelił. Padnę, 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 padnę.
Ale to nie ja teraz.
Boże.
<laughs>
Ale ze mnie lama.
Dobra, spoko jest.
Dobra, poogarniaj tu trochę, zaraz tam pójdę.
Gramy pod wpływem emocji, że tego jest tam, wiesz, dużo. Jest czas.
No właśnie. A miałem takie fajne... A miałem taki fajny materiał, że... Była sekunda do końca, ale to będzie.
To chyba tak. Zawsze możecie sobie przewinąć.
No właśnie. Ogarnij samochody. Ty mnie widzisz w ogóle na radarze?
Tak, widzicie.
No ja mam nadzieję. Nie strzelaj tak blisko mnie.
O, wiesz, ja mam tylko duży napis duchu.
Aha, a nie widzisz mnie w ogóle?
No widzę, ale taką małą kropeczkę.
To sobie przybliż. Albo F naciśnij, to ci się zmieni obraz.
No, wolę termalkę jednak.
Aha, no, myślałem, że nie jedziesz właśnie na informację.
Uważaj.
O kurde. Obok mnie.
Uważaj tam koło ciebie.
Nie strzelaj, nie strzelaj teraz.
Nie strzelam, spokojnie, helikopter leci. Heliczopa.
O, znowu emocje.
<laughs>
Dobra, proszę następny ogarniaj. Żeby mi znowu tu jakiś z R P G nie strzelił. Ja, ja mam plecy gdzieś.
Spoko.
A się schował. Dobra, uważaj, bo tu biegnę. Eee, <laughs> Leżeć. Dobra, ogarniaj. Ale mam masakrę tej człowieku.
<laughs> Uważaj, muszę ich tam wybić.
trzydzieści sekund tej. Wybij, wybij, mam trzydzieści sekund.
Dobra. Jedziesz.
Czysto?
Chyba tak.
Nie wiadomo jak w środku. Aha, no.
Okej. Czyli ukończyliśmy.
No i to już jest koniec naszej jakże to trudnej misji.
Ale planujemy do was zrobić bonusa.
No, bonusik będzie oczywiście. No, może nawet i dwa, może i trzy, może i jeszcze więcej.
Może nawet i dwa.
Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Ale kończymy to, tą misję, jakże bardzo trudną, powtórzę to jeszcze raz.
Chyba tą... Yy, to zagrajmy, nie?
No.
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 Dzięki, że byliście z nami.
I dzięki, na razie, odwiedzajcie nas jeszcze.
Do usłyszenia ponownie. Na razie.